Hello, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej wyprawie wykopek w poszukiwaniu historii. Pogoda trochę nie dopisuje, jednak zrobiło się zielone światło, deszcz przestał padać. Tak więc już za sekundę przeniesiemy się do mrocznego lasu. Tak więc zapraszam do oglądania. No i jak mówiłem, jesteśmy już prawie w lesie. To wyruszamy. Ciekawe miejsca, no byłem tu już parę razy, no i wiadomo, było tu już parę osób, ale miejsce jest tak ciekawe i bogate w historię, że warto tutaj wracać, bo jest to ogromny obszar. W końcu to, co nas interesuje, wąwozy. Jest dużo ciekawych rzeczy, bo żołnierze się tu ukrywali. No nic, składamy sprzęt i lecimy. Jako na pierwsze to może być. Patrzcie się, jaki guziczek wypukany leży.
No ja też mam guzik.
Patrzcie się.
Ty, ja mam arseniaka.
Też. To też? Też będzie chyba. Czekaj, ja tutaj. Coś podobnego. Tu jest taki. A to też masz ładny.
Arseniaka chyba.
No, no, no. Bo to jest ten zdobiony jest, a ten na wierzchu.
Nie, jeszcze nie czyściłem, ale ciekawy, kurwa, dwa guziki w jednym miejscu, stary.
No. Mówię ci, to jest ciekawe miejsce tutaj. Ten wąwóz jest bardzo ciekawe miejsce.
Takiego guzika mamy.
Taki garnek zabetonowany, że ktoś słupek z niego robił. To jest kawałek zapalnika. Co tu jeszcze mamy? No raczej niepełny monet. Chyba. Gołąb z PRL-u. Jak to mówi kolega, 65 rok. Tam u góry kopię. Ja po tej stronie. No i zobaczymy, co dalej będzie wychodzić, ale przestało padać. Jak mówiłem, wypad jest super. Toporek. Zobaczymy. O, coś jest tam.
No, monetka. O, pierwsza monetka.
Moneciak.
Jakiś... Patrzcie, jakie ładne drzewko rośnie. Jedyne takie tutaj. Same maliny, pokrzywy i jakieś pierdolniki. Idziemy dalej. Mówię o tych pokrzywach, że tu dużo pokrzyw, może jakiś dom stał, jakaś stodoła stara, bo coś się tu wydarzyło. No jest fajnie, optymalnie, powiem wam, że tak można chodzić. Tak na wierzchu obrączka zaś gołębiowa 2016 roku. Jaka skarpa. A coś takiego znalazłem ciekawego, nie wiem. Może kawałek łyżki chyba, nie? Starej. O, z takiego na dziki. Tyle kopania w takim bagnie. Nie wiem, że coś to było. Wow. I wróciłem do tego miejsca. Wiecie, gdzie znalazłem to odznaczenie. Takie coś wyszło. Nie wiem, co to jest. Wiem tylko, że mam ręce upierdolone. I jakiś słoik. Dobra. Chyba tam nie ma złota, żeby go wykopywać. Dokładnie tam, jak jest ta strzałka, to tam znalazłem. Zwariowałem, zwariowałem, patrzcie, gdzie chodzę. O, masakra. Dosyć stara butelka leży. Tutaj.
Wow. Takie coś. Nie wiem, może to kiedyś... A, tu są moje ręce przynajmniej. Taka stara łyżeczka, szkoda, że zagięta. No ale widać na jakąś bardzo starą. Kawałek takiej blachy. Jest. Kawałek, no, z drzwi.
Wykrywać.
Tu mamy sierść z jeża. Jakie zrobiłeś?
Prowizorę.
Aha, tak, no takie ten.
Że jak będzie lało, no to sobie nakładam tylko pyk, pyk i z dołu przyczepiam.
No, ja wiesz co, ja czasem na tego ruto co? Mam niby tą folię, ale reklamówkę czasem jak bardzo leje, nie? To reklamówkę tu nakładam, no i zawijam i przykryję.
No to też mam takie coś sobie wziąłem właśnie, patrz.
No, też może być.
Pyk, robię i już masz, nie?
No, tylko żeby słychać sygnał, bo na wyświetlaczu czasem nie ma co patrzeć.
No, o. No przed deszczem masz luz.
No i też dobre jest. No.
A wiadomo, że nie leje cały czas, tylko...
Wow, potok sobie płynie. Takie coś. Takie coś. Mamy 2 grosze międzywojenne. Taki coś. Nożyk. Bunkier. Jest, ale jest siatka. Na prywatnej posesji. To ja go odkryłem pierwszy raz. <laughs> Odkryliśmy. I to też koło bunkra. Może być, no. Coś może być nawet, no, tak by powiedzieć, śruby. Nie wiadomo. Ale kurde, to mają tą posiadłość. Dupną. Dobra, kończymy dzisiejsze wykopki w poszukiwaniu historii. Coś tam wyszło, coś zawsze. Ale był wypad, spoko. Jeśli filmik wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteś nowym widzem, możesz zasubskrybować. Tak więc do następnego.